Rywalizacji, w której sklasyfikowany został na trzydziestym pierwszym miejscu Gregor Schlierenzauer po ponadrocznej przerwie wracający na profesjonalne skocznie narciarskie wygrał dzisiejsze kwalifikacje, wtedy huknął ponad sto trzydzieści metrów.
Ależ pięknie.
Teraz też jest zadowolony. Myślę, że ta sportowa złość wyzwolona u Austriaka.
Świata w lotach, który w tym sezonie w lotach e, niestety punktów jeszcze nie zdobył, a w sumie w Pucharze Świata dopiero trzydzieste piąte miejsce. Ale latać na nartach to on potrafi, co pokaże teraz także tutaj.
Oj, dwieście pięćdziesiąt podparte.
Niesamowicie, niesamowicie! Chyba podparty.
Dobre warunki, no i zobaczmy, jak wykorzysta je Gregor Schlierenzauer, który prezentuje się tutaj w każdym skoku bardzo dobrze. osiemdziesiąt pięć kilometrów na godzinę na progu, złapał noszenie, wylądował poprawnie, no i teraz uniesione ręce w geście triumfu, w geście takiej satysfakcji, zadowolenia z tego skoku. No i Gregor Schlierenzauer zostaje no, Ulina Valea Carbunari, tej skoczni, która po raz pierwszy gości zawody Pucharu Świata. sto trzy metry Gregora Schlierenzauera, wiatr pod narty jeden i pół metra na sekundę. No tak silnego podmuchu nikt tutaj jeszcze nie miał, a zatem będzie zaprawdopodobne taka, że ta belka zostanie przesunięta w dół, rozbieg zostanie obniżony. No ale się kolega z reprezentacji Stefan Kraft.
Unul dintre cei trei recordmeni de trambulină de la Râșnov. Sâmbătă a ajuns la o sută trei metri, pe douăzeci și unu Cupa Mondială, Gregor Schlierenzauer! Pentru Gregor Schlierenzauer, iar bara de start, avem informația din partea organizației la poarta cu numărul șapte. Nu face telemarcul.